Siema wszystkim, Krec z tej strony. Słuchajcie, idę nagrać naszego nowego kolegę. Będzie opowiadał o swoim życiu, o swoich dolach i niedolach, co potrzebuje, jak potrzebuje i tak dalej. Tu go widzicie, chłopak sobie daje radę, mimo że mu jest ciężko. Gdzie się wychowałeś ogólnie?
Ja w Pabianicach.
No w Pabianicach, no tak, ale co, byłeś w tym, w domu dziecka.
No.
No właśnie, i mu ciężko, bo niestety w domu dziecka wyjechał. Jak to się mówi, na ulicę. Coś tam dostał, ale pewno nie za dużo, jak to w naszym państwie polskim. No i niestety, no mu jest ciężko. Jak każdy prawie z nas kiedyś pił alkohol, też lubi alkohol, ale trzyma się jakoś. Powiedz no mi ogólnie, co byś potrzebował tak naprawdę?
Ja?
No.
Ciuchy i wszystko.
No właśnie. Czyli może byśmy robili, chłopaki, składkę, słuchacze na ciuchy, ja mogę podać numer konta. Widzicie, no mieszka, no co, no mieszka w takim sobie pustostanie, chodź tam dalej, zobaczymy. No mieszka sobie w takim pustostanie, tutaj ostatni chyba na tej ulicy jest.
No tu.
Kurwa, niestety. No i może właśnie byśmy zrobili jakąś rzutkę, coś, no spójrzcie sami, jak to wszystko wygląda.
No.
Ta chałupa się rozpada, a jedna zapałka i ona płonie. No, także chłopak sobie daje radę. To będzie trochę ciemno, ale to nic, nie przejmujcie się. I tak dalej. <clears throat> Dałem mu jedno piwo, żeby tam trochę jakoś tam.
Ja, obydwóch leżą.
Tutaj, o, proszę bardzo, tutaj sobie mieszkają.
Wyłącz tą kamerę.
Nie mogę cię wyłączyć kamery, to się zakryj, jak nie chcesz być na kamerze.
No, nie chcę.
No to zakrywaj się, jak poszukiwany jesteś. Mnie to nie interesuje. Ja nie z pierwszej czy drugiej łapanki. <clears throat> No i jakby co, to robimy jakąś tam ściepę, żeby chłopakowi pomóc po prostu i tyle. Chodź tam na dwór, za ciemno jest. A powiedz mi, jak sobie w ogóle dajesz radę?
No, ja jestem rada.
Dobra, dajesz sobie jakoś tam radę, chodzisz trochę, zbierasz puszki, coś tam ktoś tam da.
Śmieci zabieram, tylko się nie zabiję, bo jest ciężko.
No, czas czasu. No tak, no. No ale dobra, ale no, pracujesz gdzieś coś jakoś?
Nie, bo ja stoję przed matką i chodzę do kościoła.
No tak. No to widzicie, no i jest mu ciężko, tam gdzieś sobie stoi, gdzieś tam pójdzie do kościoła, coś dostanie. Nie zawsze oczywiście, bo to tak, jak to, zresztą nie dziwcie się, bo w Pabianicach to tutaj rewelacji nie ma żadnej. Także trzeba mu jakoś pomóc, jak będzie coś chcieli. No dobra, słuchaj, ale tam, no ty w domu dziecka dlaczego wylądowałeś? A gdzie twoi rodzice byli?
Gdzie mój tata zabił moją mamę już od dawna.
Aha. I co? I poszedł siedzieć oczywiście.
Tylko 15 lat dostał.
No tylko 15 lat. No akurat, a ty żeś akurat na 15 lat wylądował w domu dziecka.
Mniej więcej.
Ja więcej byłem w domu dziecka.
O, no właśnie. No czyli co, jak twój ojciec wyszedł, to nie interesował się tobą?
Nie.
No właśnie.
Jeszcze mnie bił.
O, jeszcze lepiej, no. No niestety, no takie są przypadki losowe, no nic na to nie poradzimy. Więc mówię, no trzeba mu jakoś tam, coś tam pomóc i tak dalej.
No ale jest, wiesz gdzie? W TPS-ie. Za szpitalem.
W tym DPS-ie koło szpitala tam, tak?
No.
Tam jest twój ojciec? O. No to tam jest taki DPS, to tam, no nie są zbyt do końca mądrzy. No ale po 15 latach jak się wychodzi, czy po iluś z więzienia, to niestety...
No ale miał dostać, ale moja babcia jeszcze żyła, nie?
No, no.
No to go uratowała kurwa z więzienia.
No dobra, no ale tobą się opiekował, zajmował się tobą? No nie.
Co ty?
A no właśnie. Więc został chłopak sam.
Nie, ja jestem bezdomny i sam. Bo ja przy padzie robiłem 24 godziny na dobę.
No to teraz to nie jesteś może do końca bezdomny, bo ma ta chałupę, tylko ta chałupa się nadaje, wiecie co, na zimę. Ja tam wejdę... Czekaj chwilę, ja tam wejdę na chwilę, wam pokażę, jak z drugiej strony wygląda ta chałupa, żeby nie było, że to tylko jakiś kawałek. Możecie sobie pooglądać. No kurwa. Że to kurwa to tak to wygląda, jak wygląda. Ktoś tu kiedyś mieszkał, ale niestety chyba przestał mieszkać. Tu możecie jeszcze sobie jakieś... Mogę wam pamiątki jakieś powyciągać z tych szafek, jak chcecie. W zamian za jakiś dobry pieniążek to mogę wam powyciągać. No ale to nie będę tu wchodził, kurwa. No tutaj jest... No tutaj na przykład jest fajna piwnica. Kto chce, może skakać sobie nawet. No i tak to wygląda.
To tam na górę nie wchodź.
A tak! Gdybym chciał popełnić samobójstwo, to z wieżowca skoczę. <laughs> Kurwa, ja pierdolę, tu faktycznie wszystko się zapada.
No.
No, tam to
A klucz mam załatwić.
no to mówię wam, że tutaj na zimę to tu się za chuja nie da mieszkać. Więc trzeba by jakoś pomóc, bo ewentualnie jest jeszcze inna propozycja, że ja go biorę po prostu do Niemiec. I przynajmniej przekoczuję sobie.
No ale ona nie chce, kurwa, dowodu. To pogadaj z nią.
No to zaraz z nią będę gadał, czy chce, żeby zrobić jej dowód, też będzie jechała, czy nie. To sobie przekoczujecie chociaż zimę w normalnych warunkach. Latem czy wiosną to chuj.
Ale ona nie chce dowodu od siebie.
No tak, no. Tak widzicie, jak to fajnie mieszka, tak? To tu fajnie na zieloniutko, świeże powietrze, powiedzmy w centrum miasta, bo to w centrum miasta jest, centrum Pabianic.
No i do kościoła nie...
Kościółek jest obok, można się pomodlić, albo można wiedzieć, która godzina jest mniej więcej. <laughs> I tak dalej. Ale no, chłopak by chciał...
Ale ona nie chce dowodu.
Co? A czemu nie chce dowodu?
Pogadaj z nią. Nie wiem, pogadaj z nią.
Co, też ją ten? Ganiają?
Nie.
No właśnie. No, bo znowu jak ktoś nie chce, to ganiany pewnie. Przez psiarnię.
Ja mam dowód.
No ty to ja wiem, że masz, no to nie wiem, to jak ty chcesz, no mówię ci, ja ci tylko rzucam takie propozycje, ja nikogo na siłę nie ciągnę nigdzie.
Znaczy jak będziesz chciał, co tu będziesz robił zimą, powiedz mi. Jak tu chcesz koczować tu zimą? Zakładając, że ta buda się nie zarwie szybciej pod śniegiem.
Bo to też się spalił.
No to ja widzę, że to się spaliło, no chyba, że ktoś grilla z tej chałupy robił.
No nie, bo ja byłem na samej górze i nie spadłem.
Ty byłeś tu na samej górze? A czemu? I ty żeś pewno podpalił.
Nie, bo ktoś inny tu spał. Nie wiem kto, ale
Aha. No.
jakiś gość załatwił.
Aha. Aha. No i co, tak spał, że się spoliło. Znaczy grzał się pewnie czymś, tak?
Nie, bo ja byłem na samej górze.
Zdążyłeś uciec?
Nie, ja tu jeszcze nie mieszkaliśmy. My tu spaliśmy, wiesz gdzie?
Aha. No.
Po kontenerami.
Gdzie?
A masz kontener, nie?
No.
I to tam spaliśmy.
Kurwa.
Wszędzie, w krzakach, wszędzie.
No dobra, ale latem można spać, ale nie zimą, kurwa, po chuju, no co ty.
Zimą to ja spałem, wiesz gdzie?
Po klatkach.
Po krzakach, wszędzie.
W komórkach, pralniach, no dobra, wiem o co chodzi.
Nie, w komórkach nie spałem.
No.
Ja spałem, wiesz gdzie?
No.
Przy padzie.
Gdzie?
Przy padzie.
Aha.
24 godziny na dobę robiłem.
Aha, w ten sposób.
No.
No ale chodź.
Były te budki.
No dobra, ale sobie dawałeś radę, tak? I zimą jakoś przekoczowałeś, tak?
No.
Bo no zima najgorsze.
Jeszcze w kurkach chodziłem, kurwa, zimą.
No tak, bo zima najgorzej jest, nie? Później tam już...
No ale w kurkach chodziłem i się
No.
nogi nie połamałem.
No i dobrze. Dobra. To mówisz, że co, ona nie chce mieć dowodu?
Nie.
No to jakiś powód musi być.
Nie wiem. No to...
No tak.
Ja mam dowód. Ja ci pokazywałem go.
Ja wiem, że mam, przewidziałem, to masz nawet ten metryczny, czy ten nowy masz dowód.
Ja mam do 2030.
No to...
Do lutego.
Kurwa. No. No to widzicie, bez czego kolega może z nami jechać. A tam to zaraz się dowiem, czy pojadą, czy nie pojadą, pewnie nie będą chcieli jechać. Czy ona nie będzie chciała jechać, no to co ja zrobię? Nie wiem, jak ty będziesz chciał, to jedziesz sama, jak nie, to zostajesz, no to ja nie będę na siłę nikogo ciągnął.
Nie, ja mam dowód.
No to dobrze, no to już praktycznie to byłoby załatwione. Czekaj na chwilę. Bez czego kolega z nami jedzie, ja na siłę nikogo nie będę ciągnął, brał, bo potem będzie, a bo mnie wziąłeś, bo to, bo tamto. Jak ktoś chce, proszę bardzo. Tam jest jedzenie, spanie, można powystępować sobie przed kamerą, powygłupiać się, pochlać sobie, kurwa, wykąpać się, wszystko jest, kurwa, okej. Jak będzie kolega mój nowy chciał,
Nie, ja ci Wyglądał i mogę jechać.
No to dobra, to nie ma problemu. W razie czego będę cię szukał i tyle. Dobra, słuchajcie widzowie, ja kończę w tej chwili krótki film. Kolegę widzicie, jest taki jaki jest, ale jest fajny, jest spokojny, nie jest agresywny, nic się nie dzieje. Ja was pozdrawiam, jak coś to na Spelunie będę, jak przyjadę we wrześniu, w połowie września, być może przyjedziemy razem, to wtedy razem wystąpimy i pochlami w ogóle i w szczególe. Trzymajcie się, pozdrowienia i miłego weekendu, jak i piątku.